Cześć, tu Mamik.
Jasny z kości.
Dzisiaj zagramy sobie wynalazek, ale Käse.
Ale Käse, ja.
Niemiecki wynalazek.
Ja, das niemiecka myśl techniczna.
A, Wunderspielen.
To jak Opel.
<laughs>
Das Auto. To jest das Spiele.
Das Spiele. W grze mamy tak, karty, no i wypasioną kostkę.
No ale żeś zrobił rozpudełkowanie. Zapomniałeś wspomnieć o świetnej instrukcji w języku
A, no tak, jest rozkładane jak billboard.
niemieckim. Ja. I angielskim.
I hello.
Yes. No, w każdym razie o, tyle instrukcji. Zresztą jak zobaczycie tą grę, to uhu.
To jest najważniejsze, w instrukcji jest prawdopodobieństwo, nie? Ale to zaraz wam powiem.
A tak, tak, tak.
Mamy tak, raz, 2, 3, 4, 5, 6 i już patrzę tu. Ok, o co chodzi w grze? Będziemy zbierać punkty. Te tutaj narysowane na karteczkach otworki w serze. No, karty to jest ser.
Tak.
To są nasze punkty zwycięstwa na koniec gry.
Ja.
W swoim ruchu będziemy kulać i będziemy podglądać kartę. Akurat wypadła dwójka, której tu nie ma. Czyli mamy możliwość podglądnięcia karty. Sobie lukniemy i odkładamy.
No pokaż to tam, żeby...
Co może być w kartach? Nie, bo ja już będę wiedział.
A któż?
Może być myszka i może być pułapka. Jeśli wypadnie, na przykład by wypadła trójka, bierzemy trójkę dostępną i mamy dwie opcje. Albo ją bierzemy, albo odrzucamy. Jak bierzemy, wypadnie, jest pod kartą myszka, to są nasze punkty zwycięstwa, w tym wypadku 1. Jeśli mamy myszołapkę, odkładamy, jeśli zbierzemy takie 3, gra się automatycznie kończy i przegrywamy.
Tada!
Tada, to wszystko.
Znaczy no przegrywamy jak dwie osoby, bo jak więcej, no to kończymy grę.
Jak dwie, tak, jak więcej to sobie liczymy punkty, nie?
Tak jest.
Ale też możemy zrezygnować, na przykład jak wcześniej podglądaliśmy, rezygnujemy, nie bierzemy, bo wiemy, że tu jest pułapka, odrzucamy.
Albo
Albo...
myślimy o prawdopodobieństwie, o którym Mamik mówił, nie?
Tak, dokładnie.
Czyli jak widzicie, mniej pułapek przy jedynkach i dwójkach, więcej przy szóstkach i piątkach. Także trzeba się zastanowić, czy warto od razu śmigać po większy kawałek syrka.
Dokładnie.
To co?
Ja już sobie kukłem.
Jedziemy z tym koksem, nie? Tak, już gramy, o kurcze.
Już gramy, już jest na żywo, prawie że...
No to biorę kostkę, kostka jest wypasiona.
To jest prawie że live.
Ta, to taki live, który może... To jest live 2.0, to są live'y, które możecie sobie przewijać. My gramy live, a wy sobie to oglądacie później. To jest taki maszyna czasu. Dobra, kulam. 3.
Trójeczka.
Kurczę.
Bierzesz czy nie?
Biorę, ryzyk fizyk. Myszka. Miała być myszka Miki, ale całą kasę na licencję wydali na kostkę.
A, i na dwóch jedna będzie odpadać, bo to jest wariant.
O!
Żeby to odliczało nam koniec gry.
Tak jest.
Czwóreczka.
Czwóreczka.
Mamy dwie czwóreczki, czyli mogę wziąć sobie jedną. Biorę sobie tą i sprawdzam.
Pułapka.
I pułapka.
Oh yes.
Wykrakałeś, nie gram.
I jedną odrzucasz.
<laughs> Jedną odrzucam. Pyk.
Dobra, teraz ja. Piąteczka i biorę.
Bierz tą czwórkę z pułapką.
Patrzcie to.
Haha, <laughs> na czwórkach są pułapki.
Noż kurde, ale suchar. I odrzucamy, nie odrzucać.
I odrzucamy
Ale idziemy w łeb w łeb. Co, tak po prostu, żeś odrzucił piątkę?
po prostu. Nie ryzykuję. Na jedynkach jest słabe prawdopodobieństwo, chyba że ktoś ma pecha.
PH i jedną odkładamy. Jak widzicie, patrz, jak zakręciłem kartą.
Ja. Trójeczka. A, biorę. Haha.
Fascynująca gra. Powiem wam, że jak oni zrobili te 3D dziury w tym serze, to ja nie wiem.
Znaczy największy problem mieli z obliczeniem.
Patrzcie to. Ryzyk, ryzyk fizyk, jak to mówią. Puh! Wleciało 6 punktów, wiesz kiedy to nadrobisz?
Dawaj, pułapki.
Nigdy.
Ci wiadomo i zginiesz marnie.
Teraz już kończę grę, już nie będę.
Dobra.
Też sobie podejrzę.
Nie było mojego numeru, także mogłem podglądać. No, szósteczka, drugi raz.
Aj, do ile można kusić los. I odkładamy.
Dwójeczka. A, dwójeczka to śmiało. To czwóreczkę odkładamy. Dwójeczki nie ma.
Ha, nie ma dwójeczki.
Sobie, no to proszę się w tą samą co ja.
Co? Na pewno nie. No weź, weź, nie bój. Ja, ty i tak se grać. I teraz patrz, rzucam piąteczkę.
No, trójeczka i sobie podglądnę <laughs> tą piąteczkę.
I sobie podglądnąłem tutaj. A myszy buszują mnie i się cieszą.
Dwójeczka, nie ma dwójeczki.
Przestań podglądać. Co jedynkę będziesz sprawdzał.
No.
Weź, przestań.
Czwóreczka. Jedynka jest. <laughs>
Dobra, robi się coraz, coraz ciekawsza gra, prawda? Patrzcie to, 5, nie, 6, też podejrzę. Aha! <laughs> Aha!
Aha!
A!
<laughs>
Patrz, też piątkę. Jadę w piątkę.
Trójki bierzesz, podglądaj.
Dobra, no i jedziemy, dajesz. Jedynkę, no musisz wziąć, no. Dalej, pułapka, pułapka, pułapka.
Tamta. Ja cię! A tamtą podglądałem.
<laughs> No, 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 patrz to, patrz to.
No, o, dawaj.
Odrzucam. Dla jednego punktu przecież nie będę tej świrował. Gra się skończy też, nie wiem czy było mówione, jak się skończy talia, nie?
Tak.
Czyli jeszcze chwilę.
Dwójeczka pewnie.
No i w tym momencie skończyliśmy grę. Mamik nie ma podliczanych punktów w ogóle.
W ogóle dokładnie.
Ja sobie podliczę moje 10 punktów. A ty byś miał w ogóle co?
10 punktów.
A, na szczęście, że jest zbambrzył, jak to profesjonalnie się mówi w Niemczech.
Dokładnie.
Du, żeś zbambrzył.
<laughs> Mamberos amigos po hiszpańsku, tak?
No. No bo jak widzicie, jak już mamik przyniesie grę, to konkretną.
To nie ma.
Alles Käse. No na pewno zasługuje na wynalazek.
Dokładnie. Tak z ciekawości my mamy G3, oni mają AS.
AS, tak. No co możemy powiedzieć, no.
Fajna kostka.
Fajna kostka, tak. Gra do paru kategorii się na pewno zaliczy, do niewydanych w Polsce, <laughs> chyba że oczywiście wiemy, do zapomnianych, a także do planszowych wynalazków na pewno.
No i <laughs> na dwóch niegrywalne.
No, ja no nie grałem na więcej w sumie,
Bo to jest jak saper, możesz się pomylić tylko raz.
więc nie wiem, czy na większą ilość osób jest to w ogóle grywalne.
A nie no, z dziećmi myślę, że to jeszcze w miarę to by tam...
Tak, to chyba taka naprawdę dla dzieciaków. No graficzki, no ładne. Całe dwie.
No chociaż ta myszka to wiesz.
No myszka już jakby nie, ten, tu ta pułapka jest fajnie zrobiona. I to chyba wszystko, co możemy powiedzieć.
To wszystko z tej gry wyciągnęliśmy.
Tak, będzie to pewnie jeden z najkrótszych kości play. Ale co tam, pokażemy wam nawet całą rozgrywkę, nie będziemy ciąć tego filmiku.
Nie ma cięcia.
No to co, klasycznie, nie? Zapraszamy na nasze <laughs> wydarzenia.
Jak ktoś by chciał zagrać, to przyniosę.
Zmarnować trochę czasu z nami przy tej grze. Zresztą wiecie, często przy grach nieważna jest gra, tylko towarzystwo. I akurat tu chyba będzie najważniejsze towarzystwo.
Tak, tu stawiamy na towarzystwo.
<laughs> Tak jest. Dobra, dzięki za uwagę i do zobaczenia.
Do zobaczenia, cześć.
Cześć.